Cześć, witam się bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony oczywiście Pokrywek, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam coś niesamowitego, ponieważ najlepszą, najbardziej wydajną farmę, yy, jak to się nazywało? Kryształów, ametystów, nie wiem, nie jestem pewien, jak to się nazywało, ale najlepszą farmę tych, tych, tych takich fioletowych, magicznych cudełek w Minecraft. Yy, od razu mówię, że gram na snapshocie dwadzieścia W czterdzieści sześć A, ponieważ nie chciałem się przechodzić z wersji na wersję i po prostu tyle. Nie wiem, czy działa to na innych wersjach. Wydaje mi się, że powinno działać, ale nie ręczę wam za to, ok? Od razu mówię, że to jest farma, która no generalnie nie powinna występować w Minecraft, tylko jest po prostu zbugowana, tak lekko mówiąc. Dlatego no to już zależy od waszego stylu grania, czy będziecie chcieli taką farmę robić na swoim świecie, czy nie. Ponieważ no, to jest jednak bug i niektórzy uważają, że, to jest, że bug to jest cheat. No ja tak jestem sceptycz-, sceptycznie do tego nastawiony, ale jednak uważam, no jeżeli to jest błąd Minecrafta, no to dlaczego by go po prostu sobie nie wykorzystać? E, farma jeszcze nie wiem, jak bardzo jest wydajna, ponieważ sam jej nie testowałem, tylko po prostu wiem, jak ją zrobić, zaprezentuję wam i po prostu wam w tytule dam, albo nawet w opisie, jak ta farma bardzo jest wydajna. E, a was oczywiście zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, suba z dzwoneczkiem na kanale, udostępnienia tego z filmu swoim znajomym, żeby więcej osób wiedziało, jak zrobić taką farmę oraz no, żeby mi statystyki poddawać, ponieważ przez dwa tygodnie nie było filmu. Przepraszam was za to bardzo. E, ale co, my już chyba się zabierzemy do zbudowania tej magicznej, kozackiej farmy w Minecraft. A więc tak, potrzebujemy takich tutaj rzeczy, jakie macie na y, ekranie, czyli jednej pochodni redstone'owej, jednego bloku szlamu, jednego lepkiego pistona, y, jakby redstone'a, pięć y, przekaźników oraz pięć y, ametystów, tych skupisk, no nie? Y, I tak, bierzemy na, na początku sobie to, to oraz to. Już, już pewnie się domyślacie, co trzeba z tym zrobić. Y, ja wam tylko powiem, tak, to jest zegar, dokładnie. W Minecraft jest coś takiego jak zegar. Dlatego robimy sobie tak, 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 tak. Y, jak to się robiło, tak? Nie, nie do końca. Kurde, ja nigdy nie byłem dobry w redstone'a. Ja, czekajcie, nie, bo to trzeba opóźnić o dwa. I dopiero teraz to walnąć. Tylko kurna jak? Oto jest pytanie. O, dokładnie, tak wygląda <laughs> zegar. Profesjonalny Minecraft, y, BedWars, kurde, player i w ogóle. Dobra. Jak mamy już sobie coś takiego, to potem bierzemy sobie, chociaż nie, to, to jeszcze nie, to jeszcze nie, to z tym sobie poczekamy. Bierzemy sobie to, to i to. I stawiamy sobie lepkiego pistona tutaj. Nie, kurde, nie tak, Antek, ty jesteś debilem. Tak, o. To sobie kładziemy tak, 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 tak. Na YouTube jeszcze nie wiedziałem, że była taka farma. Wydaje mi się, że takiej farmy jeszcze nikt nie opatentował, dlatego prawdopodobnie jestem pierwszy w Polsce, ale to jest nieważne. Widziałem ją gdzie indziej niż na YouTubie, nieważne gdzie. E, I teraz patrzcie, stanie się magiczny myk, który polega na tym, że kładziemy tutaj redstone i będzie tego Ciul. Ja myślę sobie, nie wiem, tak po expie z dziesięć minut, potem sobie wymnażam i podam wam w opisie, ile takich kryształów jest na godzinę. Dlatego ja tam wam teraz tylko pokażę, ile to jakby, no ile to daje na przykład, nie wiem, przez minutę mniej więcej. E, a no to działa w ten oto sposób. Jest to naprawdę chyba najwydajniejszy sposób na farmienie tych kryształów. Ja jeszcze w ten sposób ich nie farmiłem, tylko sp- sprawdziłem sobie na świecie, czy ta farma w ogóle działa, czy to jest możliwe do zrobienia. E, I jak sami widzicie, no jest, no, no mocne to jest, ok? Jak sobie zrobimy takie, nie wiem, no chociaż nie, no trzech to aż nie potrzebujemy, bo to będzie troszeczkę za dużo. E, ale no jak sami widzicie, no ta farma działa po prostu w przekozackim stylu. Zbieramy sobie to wszystko i sobie podliczymy, ile tego mamy w ekwipunku, chociaż wątpię, że to się w ogóle będzie mieściło. No to się nawet mi w E Q nie mieści. E, dlatego najwyżej sobie to powymnażam przez cztery. E, kurde, Antek, naprawdę aż tak musisz to robić. E, no, jak sami widzicie, z tego pełno. Jak chcecie sobie wyfarmić mega dużo tych bloków, to to jest po prostu no, najlepszy sposób na zrobienie tego, jak sami widzicie. Ponieważ no ile jestem? Nawet nie pół minuty, a jest tego, no już wam podliczam szybko, szybko, szybko. A więc tak, jest tego sześćdziesiąt cztery. Uznajmy, że sto pięćdziesiąt siedem to też jest tak, no bo no kurde, to są dwie sekundy dosłownie yy, różnicy, dlatego uznajmy, że to jest sześćdziesiąt cztery yy, razy siedem, to jest czterysta czterdzieści osiem tych kryształów, a stoję tutaj z pół minuty, no dosłownie może pół minuty, a więc no to jest przeogromny fenomen, jeżeli chodzi o farmienie tych kryształów. Ja sobie myślę, że ich tak na farmie z cztery podwójne skrzynie i myślę, że w ten sposób będzie to git sobie wyglądało. Ja prawdopodobnie się tu gdzieś obuduję, zrobię sobie taki kącik na ekspiarkę i przez minutę tutaj będę stał, wy to będziecie wszystko widzieli na timelapsie, albo nie wiem w sumie przez ile to będę tam robił. Um, ale jeszcze zanim to może by się przydało, ja, chociaż nie no, hopperów tu stawiać raczej nie będę. Tylko potrzebuję sobie właśnie dać, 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 dać coś, żeby się czymś obudować, no niech będzie to żelazo. I to będzie naprawdę bardzo dobry pomysł na zrobienie y, takiego szybkiego testu, ile to będzie trwało przez minutę, ponieważ przez dziesięć, przez dziesięć minut, no oczywiście te kryształy będą znikały. Dlatego no to jest chyba najbardziej wydajna farma tych otoż to kryształów, jakie są w Minecrafcie. Dobra, myk, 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 myk. E, I chyba tego, że mnie postawię niestety. E, Okej, a więc już tutaj jestem. Przepraszam za to cięcie chwilowe, ale muszę sobie nastawić coś takiego magicznego e, jak stoper. A więc tak, ja to odpalam na minutę, e, już za chwilę tak naprawdę. E, klikam dwa przyciski na telefonie oraz na no jakby myszki i zobaczymy, ile tam wyfarmi kryształów przez minutę.
A więc tak, minęła minuta i cztery sekundy, dosłownie, a ja już zatrzymałem. E, dlatego no nie cała minuta i cztery sekundy, to powiedzmy, że mniej więcej minuta. E, I ja nawet tego połowy nie zebrałem, a to mi się już nie mieści w kół, no nie? A więc no totalna beka. Dobra, a więc tak, y, robimy tak, o. Ja wam za chwilę powiem, ile będzie tych bloków, czy będzie ich cały ekwipunek, czy ile ich będzie. Dlatego no zobaczymy się tak naprawdę już za chwilę. I uwaga, uwaga, chwila prawdy, ile tego będzie. No jak sami widzicie, z tego jest po prostu pełno. Dobra, ja sobie zrobię coś takiego. To sobie powywalam i wywalę sobie po prostu to wszystko tutaj i zobaczymy, ile tego będzie tak mniej więcej. O kurde, tu się jeszcze zapełniło, ale to, to, to troszeczkę się tego zapełniło. No jest tego przeogrom, jak sami widzicie. No jest tego pełno dosłownie, to jest dosłownie chwila y, farmienia. Dacie sobie tutaj troszeczkę tych, mm, jak to się nazywa, lejków. Y, I przez, nie wiem, tam z dwadzieścia minut będziecie mieli tego po prostu tyle, że już do końca życia ich nie będziecie potrzebowali, y, jak do końca życia jakby, no, do końca grania na jakimś save'ie, no nie? Dlatego taka farma jest po prostu przekozacką sprawą. Ja ją polecam. Y, no bo, no kurde, no jest po prostu chyba najlepszym sposobem na ekspienie tego. E, już jak zrobicie sobie takie trzy, co już według mnie jest totalnie niepotrzebne, to naprawdę tego będzie o wiele, o wiele, o wiele więcej. Dlatego mam nadzieję, że zostawicie właśnie te dziesięć łapeczek w górę, suba z dzwoneczkiem na kanale, udostępnicie ten film swoim znajomym oraz wbijecie na grupę na Discordzie, która znajduje się w opisie tego filmu. Już następne odcinki będą się pojawiały normalnie, ponieważ no właśnie, jak, tak jak mówiłem, teraz jest dosyć spora przerwa. E, dlatego no bardzo was za to przepraszam, ale chciałem wrócić z czymś, z czymś fajnym, a poza tym nie mam za bardzo pomysłów na odcinki, dlatego możecie mi podsyłać je oczywiście na Discordzie. Prawdopodobnie już niedługo stworzę taką sekcję jak pomysły na odcinki, gdzie, będzie, gdzie będziecie sobie mogli podsyłać jakieś fajne pomysły, co byście chcieli widzieć. Stworzyłem też takie drzewko, ono nie jest idealne, ok? Ono nie, ono nie jest idealne, ale, ale, ale nie wiem, co o nim powiedzieć. Jest całkiem, całkiem brzydkie, yy, więc, więc, więc jeszcze nie wiem, czy ono tutaj będzie stało, czy nie. Yy, Trzeba to jakoś tutaj zrobić tak, żeby ono nie wyglądało jakoś mega tragicznie, no nie? No póki co to, to, to jest po prostu tragedia z tym drzewem. No wygląda ono no, tak nawet od góry, nie jest jakieś cudowne, ale chciałem tu właśnie mieć takie drzewo, ponieważ tutaj, e, tak jak tidzimi miał na swoim Snapcrafcie chyba bodajże cztery, e, on miał jakby uwięzionych pillage, pillagerów w klatkach tutaj. Ja też będę chciał sobie uwięzić tutaj takich dwóch pillagerów, jednego z toporem, a drugiego z kuszą. E, I mam nadzieję, że to będzie mega fajnie wyglądało. I mam nadzieję, że takie coś mi się uda zrobić, no tylko najpierw tutaj muszę zrobić jeszcze najazd. E, Poza tym jeszcze jakie rzeczy się tutaj zmieniły na, na, na naszym świecie. Zrobiłem oto taki pokój do handlów i to nie są y, z tej farmy, tak jakby kryształy, to są kryształy mm, z, z, z normalnie wydobyte tam z geod. Nie mam swojego villagera, który całkiem spoko ma rzeczy. Będę musiał ten pokój handlów dokończyć, jeszcze go tam dalej przedłużyć sobie jeszcze jakieś tam, nie wiem, dziesięć dwadzieścia wieśniaków, żeby to było turbo wydajne i żebym tu miał dużo takich właśnie wieśniaków, które Mają takie jakby opłacalne deale, e, które mógłbym z nimi dobijać. E, Poza tym gdzieś tutaj miałem, e, ojejciu, albo nie, ja już to prawdopodobnie wyłożyłem. Tutaj miałem netherrack przepalany, chyba nawet na odcinku go przepalałem. E, No oczywiście cegiełki, ponieważ będę chciał zrobić sobie Nether Center. E, I już nawet zacząłem go robić, ale nie do końca